Panie komendancie, kto wpadł na tak wspaniały pomysł, aby prezentem w tym roku pod choinkę była czujka?
Akcja Kup czujkę pod choinkę jest akcją Państwowej Straży Pożarnej zapoczątkowaną przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej, a wynika to z tego, że jest bardzo dużo zdarzeń związanych z zatruciami tlenkiem węgla. W całym kraju od września było to tysiąc trzysta zdarzeń. Prawie siedemset osób zostało zatrutych tlenkiem węgla, a dwadzieścia dziewięć osób straciło życie. Także jest taka akcja, jeżeli kochamy swoich bliskich, chcemy dbać o ich bezpieczeństwo, to proponujemy, aby prezentem tegorocznym pod choinkę była czujka tlenku węgla.
Wiadomo, ten tlenek węgla nie czujemy, ale jakieś objawy mamy później po nim.
Tak, tlenek węgla jest gazem bezwonnym i bezbarwnym. To, co czujemy, to są inne różne produkty spalania. Tlenek węgla nie da się go wyczuć. Jest nazywany y, cichym zabójcą. Wdychamy tlenek węgla i ważne są takie dwa parametry. Ilość tego tlenku węgla, która może się znaleźć w naszym mieszkaniu, oraz czas emisji. Czyli czas, jak długo będziemy ten tlenek węgla pochłaniać do, nasze, do naszego organizmu. Bardzo często jest tak, że znajdujemy osoby zatrute tlenkiem węgla rano. Ludzie we śnie, w pomieszczeniu, w którym śpią, wdychają tlenek węgla, który przez naszą niesprawną instalację wentylacyjno-kominową się dostaje do mieszkania. Jesteśmy poddani przez kilka godzin w czasie snu emisji tego tlenku węgla, tej trucizny. Wchłaniamy tą truciznę i po prostu rano się nie, nie budzimy, bo objawy są takie właśnie yy, tlenku węgla, że doprowadzą do utraty przytomności i do śmierci w konsekwencji.
Panie komendancie, gdzie możemy te czujki się zaopatrzyć?
Czujkę tlenku węgla można kupić w każdym dobrym sklepie instalatorsko-budowlanym. Markety budowlane, sklepy, które sprzedają piece gazowe, instalacje do centralnego ogrzewania. W każdym dobrym sklepie czuj, czujki tlenku węgla są. Również sprawdziłem na terenie naszego powiatu, jest, są te czujki, są dostępne. Jest to wydatek kilkudziesięciu złotych i tutaj te czujki możemy podzielić na jakby takie dwa rodzaje. Są takie, można powiedzieć, troszkę lepsze czujki i takie czujki podstawowe. Czujka podstawowa to jest taka czujka, która tylko wykrywa tlenek węgla. Jest tam czas tej emisji ustawiony, czyli nawet przy małych stężeniach, jeżeli ten Emisja tego tlenku węgla jest w naszym mieszkaniu, to ona zadziała, włączy się alarm i nas w nocy po prostu obudzi. A drugi rodzaj to są już takie mierniki tlenku węgla. Na tej, na tej czujce tlenku węgla jest wyświetlacz i wyświetlają się cyferki y, ze stężeniem tlenku węgla, która ta czujka wykrywa. I te czujki są odrobinę kilkadziesiąt złotych droższe.